Druga edycja Fundacji Akogo Jasiek dla Śpiocha. W zeszłym roku była przeze mnie namalowana praca Oczekiwanie, ponieważ będąc od początku z fundacją wiem, jak wiele osób czeka, żeby się wybudzić z tego snu. Jasiek dla Śpiocha mnie trochę rozczulił, bo tak myślę sobie, że śpioch to jest taki ktoś, kto, kto lubi sobie pospać, kto nie za bardzo chce się przemęczać, ale ten śpioch w cudzysłowie to jest ktoś, na czyjego obudzenie się właśnie najbardziej czeka. Dlatego pomyślałem, że dla mnie taki Jasiek nie kojarzy się z przedmiotem. Chyba pierwszy raz do mnie dotarło, że nie myślę o Jaśku jako o poduszce, na której kładziemy głowę, tylko raczej na tym człowieku, który, który na tym Jaśku, na tej poduszce leży. Dlatego w tych moich pracach pojawia się człowiek. W zeszłym roku było to oczekiwanie, też była kobieta. W tym roku też jest kobieta, bardzo oszczędna, bardzo taka czysta w formie. Dlaczego kobieta? Bo wydaje mi się, że, że w kobietach jest właśnie coś takiego, co, co daje nadzieję na, na przebudzenie, daje nadzieję na dobre zakończenie sprawy. Ja w ogóle w większości przypadków wierzę kobietom i bardzo się cieszę, że ostatnie czasy coraz częściej doprowadzają do tego, że kobiety biorą różne sprawy w swoje ręce. A jeżeli chodzi o rodzinę, dzieci, oczywiście ojcowie, ojcowie też, ale jednak zawsze mi się to kojarzy z kobietą i jeżeli pamiętam moją sytuację o mojej rodzinie, to tata był osobą zdecydowaną, mocną. On mnie poprowadził, no ale mama mnie nauczyła tej całej delikatności, wrażliwości i odczuwania. No i czegoś takiego właśnie jak odpowiadania pozytywnie na apel Ewy Błaszczyk i Fundacji Akogo, żeby zrobić ten Jasiek dla Śpiocha. A Jasiek dla Śpiocha mój wygląda w tym roku w ten sposób.